Za sprzęt do testu, za wsparcie kanału dziękuję Cortland. W związku z tym, że do świąt Bożego Narodzenia zostało naprawdę mało czasu, przy współpracy z Cortland przygotowaliśmy dla Was krótki, ale rzeczowy, jabłkowy zakupowy poradnik na święta. Zaznaczam tylko, że poradnik dedykowany jest przede wszystkim fanom marki. Na liście znalazły się zarówno urządzenia Apple, dedykowane im akcesoria oraz inne wartościowe gadżety. Materiał bez krytyki, w końcu to święta, czas zjednoczenia, spokoju ducha oraz wewnętrznego odpoczynku. Poza tym to propozycja możliwego prezentu dla bliskich, a nie odrzucenia Was od niego. Ceny i dostępność produktów znajdziecie klikając w link w opisie. Ja tylko dodam jeszcze, że na końcu poradnika czeka na Was obiecane mega rozdanie konkursowe z okazji Świąt Bożego Narodzenia. Z Cortland dołożyliśmy wszelkich starań, aby zwycięzców było jak najwięcej, a mnogość oraz różnorodność nagród usatysfakcjonowała każdego. Zacznijmy od akcesoriów, bo to w dalszym ciągu bardzo popularny trend obdarowywania swoich bliskich. Rzeczy przydatne, niedrogie, ale funkcjonalne i bardzo praktyczne. Pokrowce. Z listy najpopularniejszych modeli wybrałem dla Was cztery. Po pierwsze Puro Ultra Slim, czyli bardzo cienkie pokrowce, które chronią urządzenie przed zarysowaniami, a jednocześnie nie pogrubiają iPhone'a. Po drugie obudowy Lifeproof, absolutny must have dla fanów sportów ekstremalnych oraz miłośników skoków narciarskich. A jeśli macie w rodzinie kogoś, do kogo wiecznie nie można się dozwonić z powodu szybko rozładowującego się telefonu, zerknijcie chociaż na pokrowce Muffy z wbudowaną baterią. No i po czwarte, eleganckie skórzane case'y od Mujjo, które moim zdaniem są jednymi z najładniejszych, najlepiej wykonanych na rynku i świetnie pasują to do koszuli, marynarki oraz płaszcza. Jeżeli nie interesują Was pokrowce, pomyślcie nad słuchawkami, bo to rzecz, z której korzysta no, siłą rzeczy każdy. Osobom młodym w wieku piętnaście trzydzieści lat mogłyby się spodobać najnowsze Beats Solo trzy. Są bezprzewodowe, mają mocny bas i tutaj kładę nacisk na faktycznie mocny bas, dużo wersji kolorystycznych. Ogólnie marka po przejęciu przez Apple uległa znacznej poprawie i faktycznie mogę potwierdzić, Beatsy od Apple są dużo, dużo lepsze. Starszym poleciłbym jednak coś innego, na przykład zewnętrzny dysk twardy od LaCie, zaprojektowany przez Porsche Design oraz kartę pamięci, kartę S D JetDrive, którą wsadza się do MacBooka i powiększa w ten sposób dostępną przestrzeń na pliki nawet do dwustu pięćdziesięciu sześciu gigabajtów. Mam tu na myśli w dalszym ciągu bardzo dobre MacBooki Pro z roku dwa tysiące piętnastego Tam, gdzie jeszcze tych portów jest bardzo dużo. Z innych propozycji coś, co przyda się zawsze, a jest stosunkowo niedrogie, czyli szkła ochronne, powerbanki, lokalizatory do kluczy, stacje dokujące, kolorowe paski do Apple Watcha, jeżeli ktoś korzysta z jabłkowego zegarka, oraz uchwyty do samochodu lub na rower. Podpunkt drugi. Z zeszłorocznej ankiety przeprowadzonej na Facebooku Cortland wynika, że na święta najbardziej chcielibyście dostać iPhone'a. I powiem szczerze, byłbym hipokrytą, gdybym go wam nie polecił. Wszak sam korzystam z tej marki od dwa tysiące siódmego roku. Produkty Apple to inwestycja, nic tak nie trzyma swojej wartości jak iPhone. To bardzo dobrze moim zdaniem, bo po dwóch latach wasz telefon nadal jest wartościowym urządzeniem i znacznie łatwiej będzie przejść na wyższy model. Nie będę wam mówić, który model wybrać, to już jest zależne od was i waszych preferencji. Swojego czasu robiłem już o tym materiał, który cieszy się sporym, bardzo pozytywnym zainteresowaniem. W chwili obecnej, moi drodzy, mógłbym polecić S E, sześć S, sześć S plus, siedem, siedem plus. No wybór należy do was, ja nic nie wymuszam. Po trzecie, czyli coś, co wraz z telefonem jest według mnie podstawą funkcjonowania w dwa tysiące siedemnastym roku. Komputer. W tym przypadku MacBook. Zaledwie nieco ponad miesiąc temu swoją premierę miał najnowszy komputer od Apple, czyli MacBook Pro. W listopadowym materiale wideo pochwaliłem go za bardzo dobry czas pracy na baterii, obłędnie szybki dysk S S D, robiący świetne wrażenie wyświetlacz Retina, czy naprawdę mnie osobiście bardzo podobający się design. Nowy MacBook Pro to z pewnością nie najtańszy pomysł na prezent i święta. Jednak pamiętajmy, że poza nim są jeszcze dwunastocalowe MacBooki, szczerze uwielbiane przeze mnie MacBooki Air na początek przygody z Apple, czy nadal świetne, z masą portów MacBooki Pro z dwa tysiące piętnastego roku, które absolutnie moim zdaniem niczym nie ustępują od modeli z dwa tysiące szesnastego. Miejmy na uwadze tylko fakt, że taki komputer to urządzenie na dobre cztery pięć lat. Do pracy, do szkoły, na uczelnię, do użytku domowego. Po czwarte, iPad. Jeżeli masz wśród swoich bliskich kogoś, kto lubi rysować, kogoś, kogo nazwałbyś artystyczną duszą, z pewnością niemało frajdy sprawiłoby mu znalezienie pod choinką iPada Pro z rysikiem Apple Pencil. Ja jako amator rysunku szczerze do tego mogę jak najbardziej poleścić. Taki zestaw znakomicie sprawdzi się dla profesjonalistów, dla grafików, tworzenia szkiców, rysunków, a jednocześnie znajdzie zastosowanie do pracy biurowej, umili surfowanie po internecie, korzystanie z maila. Jest nie tylko najpotężniejszym iPadem, jaki w chwili obecnej jest dostępny, ale także narzędziem, które szybko staje się nieodłącznym towarzyszem zimowych wieczorów, wyzwalając kreatywność i rozwijając pasję do rysowania. Rozmiary siedem dziewięć, dziewięć siedem, dwanaście dziewięć, tak jak w przypadku iPhone'a, wszystko jest zależne od waszych potrzeb i waszych preferencji. Nie wymuszam, proponuję. No i podpunkt piąty, ostatni i już pędzimy do konkursów, Apple'owskie dopełniacze. Apple T V, Niewtajemniczonym wyjaśnię, że to niewielka podstawka, którą podłącza się pod telewizor bądź monitor za pomocą kabla H D M I. Dzięki aplikacjom umożliwia dostęp do tysięcy najpopularniejszych filmów, seriali, a także zapewnia masę rozrywki najmłodszym, którzy mogą grać na telewizorze w swoje ulubione, małe, casualowe, relaksacyjne gry. Poza tym banalny w swojej prostocie AirPlay, do którego ja głównie, przyznaję się, korzystam na Apple T V, czyli bezprzewodowe przesyłanie multimediów, filmów, muzyki, zdjęć na wasz telewizor czy głośniki. Na koniec pozostawiłem sobie Apple Watcha. Jedną z najstarszych propozycji na święta były prezenty w postaci zegarków. Jeżeli lubicie tradycyjne prezenty, a jednocześnie nie chcecie być szablonowi, możecie rozważyć zakup Apple Watcha. Po pierwsze, oferuje on znacznie więcej niż klasyczne zegarki. Dokonuje on choćby pomiaru tętna, ilości pokonanych kroków, spalonych kalorii, zmianę tarcz z godziną, czy odczytem powiadomień z maila, Facebooka i tam innych portalów społecznościowych. Po drugie, banalna możliwość personalizacji. Dzięki wymiennym paskom można zabrać go na siłownię, a później na oficjalną kolację. Świetnie sprawdza się także jako wspomagacz treningów dla biegaczy. Tutaj polecam sobie zerknąć na wersję Nike Plus, czyli edycję specjalną Apple Watcha stworzoną we współpracy z Nike. Więcej szczegółów w mojej recenzji o tutaj. Dobra, czas na konkurs, moi drodzy. Tak jak wspomniałem na początku, zależało nam z Cortland na tym, aby szanse do wygrania były duże, stąd zwycięzców będzie aż szesnastu. Sześć nagród rozdajemy tutaj, na YouTubie, a będą to monitor aktywności Withings Go o wartości ponad trzysta złotych, pancerne etui do iPhone'a sześć, sześć S, siedem U I G, kolejne case'y od U I G, tym razem dla iPhone'a sześć S Plus, kolejne etui to Lifeproof do iPhone'a siedem, case ochronny do MacBooka Air trzynastocalowego oraz case ochronny dla MacBooka Pro Retiny również trzynastocalowego. Następne nagrody rozdajemy na moim fanpage'u na Facebooku oraz kolejne pięć nagród na fanpage'u Cortland. Tutaj do wygrania kolejne etui do iPhone'a sześć, sześć S, siedem, serii Symmetry, U I G, U I G do sześć S Plusa, iPada Pro, dedykowane szkła od Otterbox, case dla MacBooka Air jedenastocalowego, MacBooka Pro piętnastocalowego i parę innych dodatków. Ogólne warunki konkursów są banalnie proste. Po pierwsze, subskrypcja kanału Nieantyfana, no i wpadajcie na nasze sociale, Facebooka, Instagrama, Twittera. Co trzeba zrobić, aby wygrać jedną z nagród? W przypadku YouTube'a przede wszystkim wybierz nagrodę, napisz w komentarzu która Cię interesuje, a następnie uargumentuj, dlaczego to Ty powinieneś dostać tę nagrodę. Swoją kandydaturę zgłaszaj w komentarzach pod tym filmem. W przypadku konkursów, które będą odbywać się na fanpage'u Cortland oraz moim, po prostu znajdź posty konkursowe, które pojawią się do dziesiątego grudnia, czyli dajcie nam te trzy cztery dni. Napiszcie w komentarzu swoją propozycję, film na moim kanale, na przykład materiał pod tytułem Co kryje się we wnętrzu Maca Pro albo który iPhone jest najszybszy. Nie bój się ponieść fantazji, im bardziej odjazdowe pomysły, tym lepiej, wygrają najbardziej kreatywne odpowiedzi. Rozstrzygnięcie konkursu odbędzie się do dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt dziewięć dwudziestego trzeciego grudnia. Wysyłki nagród zaczną się tuż po świętach, tak aby, mam nadzieję, przed Sylwestrem były już u Was w domach. A tematem końca dziękujemy Wam, że jesteście z nami. Pozdrawiamy Was serdecznie, a ode mnie jak zawsze wielkie, szczere see ya!